Chcesz być piękna, to cierp. W imię tej zasady Ola Kwaśniewska męczy się, poci, pokonuje kolejne kilometry. Czyżby miała kompleksy związane ze swoją wagą? Jakie są największe zmartwienia Oli Kwaśniewskiej? To, że ukochany Wojtek Szuchnicki mieszka daleko, a może to, że jest córką byłego prezydenta? Nic z tego. Pośladki to główne zmartwienie Oli. Okazuje się, że zrobi wszystko, aby były jeszcze bardziej jędrne. To właśnie pośladki Oli sprawiły, że młoda Kwaśniewska postanowiła rozpocząć bieganie. Zupełnie jak Forrest Gump. Jak już gdzieś idzie, to biegnie. A że Ola nie chodzi zbyt wiele, tylko porusza się swoją wypasioną furą, więc zatrudniła osobistego trenera, który pilnuje jej treningów. Gdy nadchodzi odpowiednia pora, Ola wbija się w dres, zakłada czapkę, obowiązkowo okulary i rusza na wilanowskie pola. Pilny trener nie tylko narzuca tempo treningu, ale na bieżąco spogląda na pupę swojej podopiecznej, sprawdzając efekty pracy. Wojtek Szuchnicki pewnie będzie szczęśliwy. A wam jak podoba się pupa Oli Kwaśniewskiej? Więcej na w w w kropka star news kropka p l. Zapraszam.